Rebel Inc., a to jest ostatni scenariusz z tego nowego dodatku. Sekrety i piaski, coś w tym stylu piaski, sekrety, sekretne piaski, piasek sekretów i tak dalej. Wszystko tutaj jest wykonane, to możemy musiał sobie w czasie prywatnym ogarnąć na brutalu, a teraz mamy operację w czasie rzeczywistym, tak się nazywa scenariusz. Nie ma czasu na wyjaśnienia. Czy jesteś w stanie ustabilizować region, kiedy czas rusza się cały czas do przodu, czy tam czas cały czas płynie. Aha, pauza jest wyłączona w tym scenariuszu, a to ciekawe. Na mapce można dowolną mapkę wybrać. Pff, no to jak takie coś trudnego, no to kurde, wybieramy sobie najłatwiejszą mapę, nie? Dowódcę jakiego? No nie wiem, może ten, dawno w sumie go jakoś nie było, mi się wydaje. Trzeba tylko pozmieniać ludzików. To zawsze jest spoko, prywatny, tego, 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 wszystko jest raczej ok. Na brutalu sprawdzimy sobie. O. Czy zagram później wyzwanie tego? No, czemu nie? Jak mi przypomni, jak to brzmiało. Dobra, i co? Od kiedy położymy naszą główną bazę, czas nigdy się nie zatrzyma. Nie można zapauzować gierki. No dobra, czyli w takim razie po prostu to jest... Aha, no ale można cały czas spowalniać sobie grę, to gdzie tu jest trudność tak naprawdę? Skoro ja mogę sobie... No takie trochę to dziwne, nie powiem, że nie. Całkiem, całkiem dziwne. Patrzcie, jak to te garnizony się rozłożyły śmiesznie. Dobra, budowa i teraz to. 99% masz takie tamtego permadeath. No to jest jedyne, czego nie lubię. Permadeath, bo po prostu na to trzeba mieć dużo czasu. Ja nie lubię czegoś takiego, że z permanentną śmiercią różne te rzeczy, różne gierki. No dobra, czas leci, ale tak jak kliknę spację, to po prostu pauza wyłączona jest i tyle. I to tak to nam... A, bo zapomniałem właśnie. No dajmy 1 na 1, to jest prawie jakbyśmy spauzowali tak naprawdę. I to jest, zaraz, staty region, o tutaj. No po prostu nie działa, pauza wyłączona, nawet nie, że jakaś specjalna taktyka, pauza jest wyłączona i kij, nie? <laughs> Zabawne dosyć. Dobra, medyczne pierdoły. Można dać to i będziemy mogli szkolić nawet ludzika. I już ich bijemy. A czy łatwe, czy trudniejsze? No nie wiem, no żeby tego. Żeby to dało się przejść. Dobra, dajmy na ten maksa. Też myślę, że z drugiego ludzika zamówimy sobie.
O co tu chodzi? Ze security, czyli musielibyśmy milicję wykupić i wtedy pewnie możemy właśnie. Tu już stąd ich wypędziliśmy i dziękujemy. Tu też można ich wzmocnić. Jakieś problemy są? Komunikacja miejska, spoko. I tak to na razie tego. Korupcję trzeba będzie załatwić. Więcej dzieci chodzi do szkoły, cieszy nas to niezmiernie. Dobra, tak jak już instynktownie klikam tą spację, nie? <laughs> O właśnie. Dobra, można korupcję właśnie teraz pocisnąć całkiem mocno, a że mamy jednego zielonego ludzika, to też nam dosyć sporo tu powinno dać. Można kupić, żeby nie denerwowali miejscowych. Jakieś problemy jeszcze? Nauka, dużo nauki są rzeczy. No to też nie jest aż taki problem. Nauki, rzeczy do szkolnictwa i tak dalej. O, te rzeczy są dosyć proste do wytoczenia, nie? Bardzo szybko można je zrobić w tym. Wytoczyć je w danym regionie. Tutaj wody ktoś by chciał. Na razie tutaj są zamknięci. Ten scenariusz nie sprawia żadnych większych problemów. O, tego zaraz można na maksa kupić. Ogarnianie korupcji. No nie wiem, nie wygląda kompletnie w żaden <laughs> sposób trudno. Może to od mapy też zależy, wiadomo, to jest najprostsza mapa, bo oni praktycznie zawsze atakują z tej strony gdzieś. Ale no tak poza tym to spoko, nie? Nie jest tu nic trudnego chyba. Podgłośniłeś tren? No też zaraz potem możemy sobie sprawdzić. Zbudujemy garnizon pewnie, czemu nie? My jesteśmy tak kryci, że to nie jest żaden, ale to żaden problem. Więcej medycznych rzeczy, spoko. Nawet szczepionki wam już damy na koronawirusa. Patrzcie, jak to wszystko się rozbudowuje. Można nawet kupić sobie tego właśnie, to i to. Biuro do spraw zagranicznych, żeby zaraz i tak pewnie będą wyskakiwać te rzeczy i kończy nam się deployment żołnierzy, a to można już kolejnego szkolić w takim razie. O, i tak jak myślałem. No nie wiem, ten scenariusz wydaje się tak naprawdę najprostszy ze wszystkich. No nie wiem, ty Nariko, o ile dobrze pamiętam, mówisz, że został ostatni i jest trudny, dlatego akurat do takich rzeczy raczej mam pamięć, więc beka. Beka z ciebie, beka z typa. Kible. Tu już wszystko jest ogarnięte, jeszcze lepsza ochrona. No i tak naprawdę zostaje nam już tylko chyba wojsko. O, tutaj mam jakiś tego. To może być niemiłe, jak tu wyskoczą. No i czy zdążymy? Bum. Udało się, patrzcie, nawet zniszczyliśmy ten, zanim zrobili cokolwiek. Nie, to jest jeden z najprostszych scenariuszy. Serio? I to koniec będzie? No wow, tutaj wszystko się zabezpiecza. Na nowej mapie, no to widzisz, widzisz. No już można z nimi gadać o pokoju, tam mają problemy, żeby pokonać wroga, ale to nie problem. <laughs> Bo kupimy im karabiny.
No ta. Śmieszny scenariusz w takim razie. Myślałem, że coś więcej zmieni. Że ta czasówka tutaj, że tak powiem, walka z czasem. No jak tutaj już ulepszenie artylerii i takie rzeczy tutaj. Ciuf, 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 ciuf. Tyle. Zniszczymy ich po prostu jak chcemy. Nie ma żadnych, ale to żadnych problemów. Końca czy na chwilę? Raczej na chwilę. A tak to jeszcze pewnie sobie skomentujemy coś, bo tutaj no jakby no, to jest koniec, więcej nie ma żadnych tych. O, decyzje w ogóle same się podejmują chyba, jak się skończy czas. Ciekawe. Można na nich pluć. Jezu, mam 70. No dobra, trochę za szybko faktycznie. Spacja by się tutaj pauza przydała. Ale no patrzcie, inflacja jak skoczyła. Obóz ostatnim został, niszczymy i to chyba koniec scenariusza. To no, nawet na najtrudniejszym. Bo tytuł, nie, że aż takie tam zmiany tytułu to już nie są aż tak mi potrzebne, żeby tam na chwilę to zmieniać, to już tam nie chcę się bawić, zwłaszcza, że za długo i tak nie będziemy przecież robić, bo tego, dzisiaj nie jest piątek. Więc nie, tytuły to mnie tam tego teraz nie interesują. Koniec, zwycięstwo, to jest tyle. To był cały scenariusz. What? What? I to na brutalu? Po prostu 5 gwiazdek, wszystko tego. Huh. To wszystko. Czy ci się podobała ta operacja? No podobała się, nie powiem, że nie, ale no to tyle tak naprawdę. Wszystkie scenariusze. Będę musiał w takim razie wrócić tego, nie wiem, może to kiedyś jeszcze wam nagram, czy coś, jak na tym trudniejszym się to wygra, ale tak wyglądają właśnie wszystkie scenariusze. Nie, to była jakaś parodia, tak szybko to się udało zrobić bez większych problemów. No dobra, no tyle. Amen. Dziękujemy za uwagę, do następnego. Hej.